No panowie, mówcie coś przy tym. Julek, ty żeś autorem jest tego. trzy D wydrukowany.
E, e, nie wiem.
Ile mówi, że to w sumie waży? Cały zestaw białych i czarnych?
Myślę, że to tak z dwadzieścia trzydzieści gram, coś takiego.
dwadzieścia trzydzieści gram? No może do stu gramów, ale nie więcej faktycznie. To jest puste w środku. Ja bym chyba wziął jakąś farbę i tym gońcom główki przemalował w odwrotnym kolorze. Białym gońcom czarne główki, jakimś takim markerem czy sprayem. Yy, no ale i tak wyższe są od pionów dużo. W ogóle wow. I cały dzień drukowania mówiłeś, że tak? Że sześć godzin około?
E, sześć godzin na oba chyba, z tego co pamiętam.
sześć godzin na oba, czyli czarne i białe.
Mm, tak.
I jak cieszy coś takiego. Nie trzeba jakichś nakrętek brać, czy jakichś takich papierowych wydruków. Druk trzy D. Ale też inna sprawa, że wy, wy macie taką drukarkę trzy D, no to jest sprzęt cały, tak? No i to Julek wie, o co chodzi. To nie tak, że sobie byle jak przesuwa. Bo z wicemistrzem szkoły to też nie każdy tyle ruchów wytrzyma, a tutaj... No koń poszedł. Teraz <clears throat> zacząłem komentować i obroniona wieża, koń poszedł. No jakie one są fajnie wyważone, że to się trzyma ten pion. Nic się nie przewraca. Chodź, chodź Zuzanno, będziesz na nagrywce. Chodź, chodź, siadaj tam i będziesz na nagrywce. Nie trzeba umieć grać, to jest wszystko trzy D. Ale tak samo piony, tak samo figury, bierki, on to wszystko trzy D wydrukował. Tak, wszystko wydrukował trzy D. Majstersztyk.
A, to.
Bez nazwisk, ale szpilki jednej nauczycielki zostały tu nagrane też. I rozmowy w trzech językach w tle też.
Tam hetman za darmo jest? A tam jest goniec, no oczywiście. No to się już ciasnawo robi. Graliście z tatą na tych szachach już, czy jeszcze w ogóle nie były sprawdzane?
Jeszcze nie. Jeszcze nie było.
No a widać, da się grać. I wymiar... Jakoś się ten typ szachów nazywa, jak wzór szukaliście do tego wypełnienia trzy D?
W sensie?
No, no te modele, te, te figury. Bo to nie jest Staunton, czy po prostu tam wpisywaliście chess, chess pieces?
Ja, ja po prostu wpis, ja wpisałem, y, że szachy i tyle.
Mhm.
Wyskoczyło mi po, po chwili szukania.
Mhm, ale różne wyskoczyły i takie wybraliście po prostu, tak?
No tak.
Aha. No nietypowo trochę właśnie. Jak mówię, dla mnie ten, ten król to ma taką jakby yy, górę jak taka buteleczka na jakiś balsam. No a tu Artiom ciśnie. O, idzie matematyk. To jest jakaś taka fobia kamery. Oni może to nie zachodzą, bo wiedzą, że coś się dzieje.
Widzę, że już masz jakiś plan. Dawaj, wykonaj. No.
No dobra, Mo- można wejść. Chodź, chodź, Krystyno, głowy nie będzie widać, to nie będziesz na nagrywce, chyba że chcesz być. Bo to jest skręcone. I w ogóle to jeszcze przerwa jest. Proszę, proszę, Franku. Dobra, to tutaj przerywamy.